Od człowieka, który potrafi wymienić żarówkę w żyrandolu bez potrzeby wstawania z krzesła, aż po faceta, którego szybciej będzie przeskoczyć niż obejść. W tym zestawieniu pokażę wam listę 10 gigantycznych ludzi, w których istnienie ciężko będzie wam uwierzyć. Numer 5. Ta 23-letnia brazylijska modelka byłaby idealną partnerką dla Brahima albo Yao Minga. Ta kobieta ze wzrostem równym 2 metrom i 8 centymetrów, zarówno jak u kolejnej osoby, to choroba winna jest temu, że jest ona tak wysoka. Choroba jednak nie pokrzyżowała jej planów życiowych. Szczęśliwie wyszła ona za mąż, stając się równocześnie najwyższą panną młodą w historii świata. Jest wyższa od swojego męża aż o 55 cm. Mimo ewidentnych różnic zakwitło między nimi uczucie na tyle wielkie, że chcą oni spędzić ze sobą resztę życia. Numer 4. Duangdi, kobieta, która patrzy na ziemię z wysokości 208 cm. Przy takim wzroście można by mieć lęk wysokości. Jest ona najwyższą kobietą w Tajlandii i drugą najwyższą kobietą w historii całej Azji. Kiedyś nawet została uznana przez Księgę Rekordów Guinnessa za najwyższą kobietę na świecie. Ta odbiegająca od normy kobieta waży ponadto 130 kg. Przyczyną tak dynamicznego wzrostu okazał się tutaj guz na przysadce mózgowej, powodujący nadprodukcję hormonu wzrostu. Przeszła ona dwie operacje, niestety zakończyły się one niepowodzeniem, a dodatkowo z winy guza dziewczyna powoli traci wzrok. Wraz z wiekiem pole widzenia będzie się znacznie zmniejszać i dziewczyna może w końcu zupełnie stracić wzrok. Numer 3. Zheng Lingyan, urodzona 26 czerwca 1964 roku, najwyższa kobieta w historii. Zmarła 13 lutego 1982 roku, ale niewątpliwie warto o niej wspomnieć w tym odcinku. Żyła niecałe 18 lat, jest znana jako najwyższa kobieta, jaka kiedykolwiek żyła na świecie i pozostaje najwyższą zweryfikowaną w historii medycyny. Jest tylko 17 osób, które osiągnęły wysokość 8 stóp, a ta dziewczyna jest jedyną kobietą, która kiedykolwiek przekroczyła ten poziom. Ważyła 130 kg przy 248 cm wzrostu. Numer 2. Tego gościa serio lepiej przeskoczyć niż obejść. Urodził się w 1946 roku. Był zawodowym francuskim zapaśnikiem i aktorem. Swoim gabarytom zawdzięczał przydomek na ringu ósmy cud świata. Na wrestlingu zarabiał 2 miliony złotych rocznie, chociaż nie ma co porównywać kasy dzisiejszej do tamtej sprzed 50 lat. Podobno potrafił wypić 156 puszek pewnego napoju, którego tutaj nie pokażę, bo dostałbym ograniczenia wiekowe, ale to odpowiadało 73 litrom wyżej wymienionego napoju bogów. Numer 1. Wielu gigantów zdobyło sławę, a nawet trafiło do księg rekordów Guinnessa. Ten pan jest absolutnym rekordzistą. Mierzył 2 metry i 59 cm.
przy równoczesnej wadze 200 kg. Będąc tak wysokim przy jednoczesnym posiadaniu niskiej żony, można tutaj mówić o samych plusach. Kto jednak buduje sufit na 4 metry wysoki? Wyobraźcie sobie, z jakimi problemami musi mierzyć się ten wielkolud. Czy wyobrażasz sobie sytuację, w której musisz unikać w swoim domu żyrandoli? To jest właśnie jeden z powodów, który dokucza temu kolesiowi. Chociaż z drugiej strony, kto z was umie wymienić żarówkę w żyrandolu bez wstawania z krzesła? To by było na tyle w tym odcinku. Mam też na kanale fajny odcinek z najstarszymi osobami na świecie. Polecam sobie zerknąć. Tymczasem w tym odcinku to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. Cześć!